Słuchajcie,
A to, co robiliśmy w tym tygodniu, to mamy to robić dalej?
omówię, omówię jeszcze.
A, dobra.
Dobrze.
To filmik nie widzieliśmy. Sztuka widzieliśmy.
Do tego celu można użyć albo poduszki medytacyjnej, albo można sobie usiąść na krześle. Kto jak woli. Tak, to jakby sprawdźcie. A jeszcze pewnie na przyszłej sesji będę dokładnie to tłumaczyć. Jak, w każdym razie w domu możecie to robić spokojnie na krześle. Dobrze, będę wszystko tłumaczyć. Zacznijmy. Więc znajdź sobie teraz taką pozycję, w której czujesz, że, że masz poczucie takiej stabilności, przytomności, żeby ta pozycja była wygodna, ale, ale też nie sztywna. Usiądź w taki sposób, aby plecy były wyprostowane. Możesz usiąść tak, aby głowa, szyja i plecy były w jednej linii. Otwórz klatkę piersiową, puść swobodnie ramiona. Możesz dłonie położyć swobodnie na kolanach. Jeżeli siedzisz na krześle, to stopy, stopy są stabilnie na, umiejscowione na podłodze, a jeżeli siedzisz na poduszce, to spróbuj tak, żeby kolana były poniżej bioder. Też możesz troszeczkę przesunąć biodra do przodu, wtedy pozycja wyprostowuje się naturalnie. I na czas tego ćwiczenia możesz zamknąć oczy, żeby ułatwić sobie kierowanie uwagi. I też na początek poczuj tą pozycję, w której siedzisz, poczuj swoje siedzące ciało, poczuj jego ciężar, te miejsca, gdzie styka się z podłożem. I na początek spróbuj tą energię, która zazwyczaj się kumuluje w głowie, skierować w dół do brzucha. Jeżeli będzie Ci łatwiej, możesz teraz nawet położyć rękę na brzuchu.
I po prostu zauważaj te doznania, kiedy oddychasz, kiedy powietrze wpływa do brzucha i wypływa. I zauważ ten, ten ruch. I też niczego tutaj nie musisz zmieniać, ani niczego poprawiać. Twoje ciało dokładnie wie, jak ma oddychać. Możesz zauważyć krótkie przerwy między wdechem a wydechem. I być może też zauważysz, że uwaga łatwo się może rozproszyć i że umysł zabiera cię na, w różne miejsca, odciąga cię od, od tych doznań związanych z oddechem. I to też jest zupełnie naturalne i normalne. Tak właśnie działa nasz umysł. Ale za każdym razem, kiedy to zauważysz, możesz się nawet uśmiechnąć do siebie, pogratulować sobie, że to właśnie myślenie. I wracasz uwagą do, do tego poczucia oddechu w brzuchu. I nieważne, ile razy umysł zabierze cię w różne miejsca, za każdym razem wracasz.
I zauważasz, jak powietrze przepływa całą długość od nosa do brzucha i wypływa. I kiedy będziesz gotowa, możesz otworzyć oczy i wrócić do przestrzeni wokół ciebie. Jakie to było doświadczenie?
Obserwacja oddechu jest interesująca.
Mhm.
Ale jeszcze tak ciała nie czuję dokładnie. To trzeba czasu chyba.
Mhm. Umysł mocno
Tak.
zabiera.
Zaangażowany.
Mhm. Ale czułaś w brzuchu ten ruch?
Tak, tak, tak. Obserwowałam ten, ten oddech.
Przepływ?
Obserwowałam, tak.
Mhm.
Wędrowałam z nim w dół.
Czuciem czy myślami?
Myślą, myślą.
Mm.
Raczej myślą niż czuciem.
Mhm.
No ale to się pojawi. No.
To jest okej.
No.
Mhm. Dzięki, Jola. Jak było u was, dziewczyny?
Ja to chyba mam gorzej z oddechem. Ty też?
Słucham?
Ja mi się wydaje, że ja mi się dobrze zatrzymuje.
Z oddechem jest trudniej. Znaczy ja mam z oddechem, to też mogę się podzielić, bo to w tym pierwszym ćwiczeniu, jak zaczynaliśmy zajęcia, to też u mnie występuje na początku. Mam wrażenie, że ten oddech, i nie wiem właśnie, czy ja chcę mieć jakąś kontrolę nad tym oddechem, że on nie biegnie tak rytmicznie, tylko on mi jakoś tak ucieka, tak jak w atakach paniki. Albo może dlatego, że kiedyś miałam te ataki paniki i jak skupiam się za bardzo na oddechu, to być może wiesz, jakby coś, co kiedyś się zadziało i, i ja sobie powtarzam taki wierszyk w głowie <laughs> i wtedy jakby odwracam swoją uwagę od tego oddechu I wtedy zaczynam tak spokojniej oddychać.
Mhm.
Jak spokojnie oddycham, to wtedy prze, czy przenoszę ten oddech na to ciało i wtedy czuję, wiesz, ten oddech w tym ciele, w tym miejscu.
Mhm. Mhm.
I tak to jest jakiś mój mechanizm, który ja sobie wypracowałam, bo jeżeli nie powtarzam sobie tego wierszyku głupiego, nie będę wam zdradzać, <laughs> jaki, jaki mam, na czwartej sesji się wszystko okaże, to ten, to po prostu boję się, że dojdzie do jakiegoś ataku paniki.
Na czwartej sesji.
Mm.
I, i jakby taki mechanizm chyba, tak to u mnie działa, wiesz?
Mhm. Znaczy już masz takie po prostu już... Jest, mhm. Mhm.
Więc...
Ja też czasami miałam takie, no teraz nie mam, ale kiedyś miałam takie, to sobie liczyłam od dwudziestu w dół, do, do tyłu.
Mhm. No właśnie, i to działa. A ja mam wierszyk.
Tak.
Można liczyć oddechy, tak.
Aha.
Mhm. A jak...
A jak ja mam tak, że mi się wydaje, że ja dotąd tylko oddycham.
Mhm.
Mhm.
Po prostu, że dolatuję tu i już od razu.
A ja to, że gubię ten, że ten oddech mi jakoś tak lata, ucieka, że, że on jest
Że brzuch nie za bardzo jest
Tak, że, tak,
niekontrolowany.
zaangażowany w tym oddechu.
że to za daleko jestem, że tam nie
Aha.
Mhm.
dolatuję.
Okej. Dobrze, to klatka piersiowa wobec tego.
Okej. <laughs> Obniż swoje oczekiwania.
Ale to pomaga tutaj położenie ręki.
Tak, dokładnie. Bardzo dużo zmienia.
Na, tutaj, na brzuchu, na brzuchu. I wtedy tak oddychaj, żeby właśnie czuć ruch tego ruch brzucha.
Mhm, tak.
Nie, no ja zawsze miałam taki problem, kiedy mówią, że odczujcie, jak tam wasz brzuch się
Nawet
Mhm. No.
podnosi, później spada, a ja u mnie po prostu nic się
No. Nie czujesz
No
nie dzieje z brzuchem.
tego?
nie masz brzucha.
E, no, ale jak, jak kładziesz ręką, czujesz ruch?
Nie czujesz?
No tak, tak jest bardzo słabiutki.
To mhm. Na początek można też y, w, wziąć kilka głębszych oddechów na przykład, żeby jakby tak wyraźniej poczuć ten oddech.
Mhm. No, jak może najpierw powinniśmy iść na jakieś kursy po jak prawidłowo oddychać, no.
Oddychania.
Mhm.
Ale właśnie o to chodzi, że jakby to też jest kolejna jakaś interpretacja i założenie, że u mnie jest coś nie tak.
Ale bardzo dużo ludzi ma taki bardzo płytki ten oddech.
No i okej, ale żyją z tym jakoś.
Mhm.
Jakby tu nie będziemy, to, to nie są ćwiczenia z pogłębiania oddechu, tylko z obserwacji tego oddechu.
Dobrze.
Znaczy mi się na pewno lepiej oddycha, jak powiem ten wierszyk i jak nie skupiam się tak bardzo na oddechu, tylko bardziej na ciele i wtedy ten oddech wchodzi mi w, ten, w to miejsce w ciele i ja już sobie powiem ten wierszyk, więc to mi się jakoś synchronizuje.
Mhm. A czy, czy ciekawa jestem, co się takiego dzieje, że właśnie co ten wierszyk takiego robi? Jakbyś tak miała powiedzieć, co on takiego robi, że pozwala ci wrócić do tego oddechu?
Yy, wiesz co? To tak jak z tym liczeniem pewnie u Kasi.
No skupienie może po prostu, nie?
Yy, wiesz co?
uspokojenie takie.
Uspokaja mnie, tak. Coś, coś w głowie, tak.
Głowy, nie?
Mhm.
Mhm.
Ja na przykład jako dziecko, jak chodziłam do stomatologa, to zawsze sobie wyobrażałam, że chodzę po łące i zbieram kwiaty. Odwracałam tą, wiesz, jakby uwagę o...
Mhm. Czyli te myśli, które już tutaj...
Tak, dokładnie. Bo pewnie te myśli nakręcają, yy, wiesz, i dlatego jak się ma kontrolę nad tymi myślami, to, to można, wiesz, tutaj
Mhm. Mhm.
Mhm.
Mieć jakoś większą uważność, tak mi się wydaje.
Mhm. Czy już zauważasz, że jakby ten wierszyk odciąga cię od tego lęku, o tych atakach paniki na przykład, tak?
Mhm.
I pozwala ci po prostu wejść w ten oddech.
No właśnie, jakbym tego wierszyka nie mówiła, to, to jakoś nie, nie wiem, czy to by się samo zadziało. Ale na pewno ten wierszyk mi pomaga.
Mhm.
Zobaczyłam, że mi pomaga, że to działa, więc to <laughs> kontynuuję.
Słuchajcie, bo to, bo to ćwiczenie, tak zwane siedzenie z oddechem, to też będzie praktyka mm, po tej sesji. Więc teraz bym teraz przeszła do tego, co mamy, co mamy na dziś, bo już nam się czas bardzo szybko kończy.
Do roboty.
Więc słuchajcie, ten tydzień ostatni, skanowanie ciała.
Mhm.
Ostatni.
Jeszcze? Tak.
Już nie będziemy skanować ciała?
Aha.
Nie, później będziemy mieli inne praktyki medytacyjne.
Mhm.
A, plus jeszcze ta tabelka. Tabelka i skanowanie ciała.
Kalendarz doświadczeń.
Ale można robić, jak się chce, mimo wszystko.
O tak, oczywiście, oczywiście, jak najbardziej.
No właśnie.
Ja chętnie.
<laughs> Zakaz.
I teraz y, oprócz tego skanowania ciała, y, takie siedzenie z oddechem pięć do dziesięciu minut dziennie. Takie właśnie jak... I słuchajcie, tu macie albo, co, albo, albo bardzo dobrze macie to opisane tutaj w tym skrypcie, jak to robić. Bo jakby cała idea polega na tym, tak jak ja to dzisiaj tu wytłumaczyłam, także jakby od, odczucie oddechu, jeżeli nie brzuch, to klatka piersiowa, jakby gdziekolwiek.
Mhm.
Mhm. I po prostu tylko się na tym skupiamy. Zauważamy, że myśl, że umysł odpływa, wracamy do odczucia. Odpływa, wracamy. Tyle. Zauważamy, wracamy. pięć do dziesięciu minut. E, praktyka wdzięczności nadal. I, e, ta, e, i to ćwiczenie to pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale to jest umownie nazwane, tak? pięćdziesiąt, chodzi o tą kotwicę w ciele podczas słuchania i mówienia.
Mhm.
To oczywiście nie cały czas, tylko na przykład spróbujcie po prostu sobie. Może akurat, nie wiem, macie w tym tygodniu jakąś rozmowę.
Ja to z tą Kasią potra- popraktykuję.
O właśnie.
O Jezu, to jest wyzwanie dla mnie.
No.
Zobaczymy, ja się do niej nie odzywam. Zobaczymy, czy mnie zaczepi jutro.
A jak się zaczepi, to właśnie skup się na kotwicy i zobaczymy, być może emocje troszkę odpuszczą.
Właśnie, dokładnie. I zobaczę. Tak.
Może pójdzie ta złość.
Jezu, się Karla nie śmieje.
E, dobrze.
Jeszcze schodki.
Ja się do niej nie odzywam, ale popraktykuję kot, kotwicę w mówieniu.
Będziesz po mnie? Na pewno.
Tobie w słuchaniu proponuję.
Ja się nie odzywam do niej.
Słuchajcie, czy są jakieś pytania? Czy...
Czy ta kotwica pomaga też, jak człowiek czuje, że już nadchodzi ten moment takiego rozgniewania się? Na, bo...
Sprawdź. Sprawdź.
Tak? Okej.
Mm.
Zauważasz, że taki moment nadchodzi. To już jest, to już jest super, że zauważasz, że taki moment.
A to słabo pomaga, że zauważam, że moment tak nadchodzi.
Bo wybuch i tak nadchodzi, tak?
No.
No dobrze. Mamy zadanie do zrobienia.
Ale tych prac domowych mamy teraz w tym tygodniu dużo.
No.
Ja.